Czuję się jak pęten, chociaż nie noszę zegarka. Raz jestem normalny, potem odpierdala szajba. Zmieniam się niespodziewanie, kiedy gasną światła. To mój świat, trap, ty pieleje to od malca. Klepie ciągle biedę, chcę mieć kiedyś dużo sianka. Mam do trapu parę, słyszysz, nieźle napierdalam. Adi to unikat, a nie jakaś pierdolona kopia. Każdy track inne flow, to unikat, żadna kopia. Każdej nocy napierdalam.
Zajebisty jesteś, kurwa.
Ciebie szybko składa, no bo jesteś kurwa leszczem. Po co grasz kozaka, skoro nawet nim nie jesteś? Ej, typie się kantel banger, ty wpierdalasz Gerber. No bo na ostatnim melo dostałeś po gębie. No noszę się jak zechcę, typie robię to, co chcę. 4 lata temu przewinąłem właśnie ten sam wers, że będę się woził czym chcę, będę robił co chcę. Ty typie możesz mi naskoczyć, jak chcę liczyć dolce. W domu nie było pieniędzy, dlatego dusza nadążę. Wiem, że muszę zapierdalać, no bo co jeśli nie zdążę? Niby siano nie jest ważne, ale bez niego by było tylko gorzej. Fajnie by było na sobie nosić kurtkę Moncler za 5 koła albo więcej. Cheddar freshman, siekam takie kosy na DM-ach, piszą, że chcą tego więcej. Radzę przygotować głowy, no bo jak już wejdę, no to z pierdolnięciem. W głowie spięcie mam, to wszystko przez mój stan. Chciałbym już dożywotnio mieć receptę na ten Xanax. Aha, zrobię to od zara, tobie opada kopara. Słyszysz Shedera, od razu wiesz, że będzie kara.
Pół, pół.